Hej, hej! Chcę Was zabrać w podróż i opowiedzieć o czymś bardzo ciekawym, o Unii Europejskiej, czyli takim porozumieniu pomiędzy państwami Europy.
Cześć! Mogę się z tobą zabrać?
Oczywiście, Europa to jeden z siedmiu kontynentów na naszej planecie.
Takich jak Afryka, Ameryka Południowa, Ameryka Północna, Antarktyda, Azja, Australia z Oceanią, a pode mną to właśnie Europa.
Tak, tu właśnie mieszkamy. A tak przy okazji uważaj, gdzie stajesz. Europa rozciąga się od Oceanu Atlantyckiego na zachodzie do gór Ural na wschodzie, od Morza Śródziemnego i Czarnego na południu do Morza Arktycznego na północy. A w samym środku Europy leży Polska, nasza ojczyzna. Europa nie jest może największym z kontynentów, ale bardzo ciekawym i zróżnicowanym geograficznie. Mamy wysokie góry i niziny, leżące nawet poniżej poziomu morza, piękne piaszczyste plaże i zmrożone lodowce, rozległe równiny i urwiste brzegi, piękne rzeki, jeziora i morza.
To jak mam się ubrać, wybierając się w podróż po Europie?
W większej części Europy, tak jak w Polsce, panuje klimat umiarkowany. To znaczy, że czasami bywa zimno, a czasami ciepło. Najzimniej jest na dalekiej północy i w wysokich górach. Tam temperatura może spaść do minus czterdziestu stopni Celsjusza.
Aha, to idę po szalik. Brrr.
Zaczekaj, ale latem temperatura może przekraczać nawet plus czterdzieści stopni Celsjusza, w szczególności na południu i południowym wschodzie Europy.
Zdecyduj się wreszcie, a ja tymczasem odpocznę sobie trochę. O, jak tu ładnie! Pozwolisz, że trochę nacieszę swój wzrok tym pięknym widokiem? Ale mów dalej. Wspominałaś coś o górach.
A tak, czy wiesz, że w Unii Europejskiej najwyższą górą jest Mont Blanc w Alpach na granicy francusko-włoskiej?
Tak, a w Polsce najwyższą górą są Rysy w Tatrach.
Ale o połowę niższe.
To z takich gór wypływają rzeki?
Naturalnie, spójrz. To jest Dolina Dunaju. To najdłuższa rzeka w Unii Europejskiej. Ma prawie trzy tysiące kilometrów i przepływa aż przez dziesięć państw.
Niesamowite. A myślałem, że nasza Wisła jest taką dużą rzeką.
Bo jest w Polsce, ale jej długość to zaledwie jedna trzecia długości Dunaju i płynie tylko przez nasz kraj. Popatrz, dzięki tak długim rzekom jak Wisła, Odra czy Dunaj można specjalnymi statkami przewozić wiele towarów w górę i w dół rzeki, między portami morskimi a miastami położonymi w głębi lądu.
O, ale lepiej chyba korzystać z samolotów, nie uważasz? A nawet dróg i kolei. Dokąd oni wszyscy jadą?
Unia Europejska pozwala na swobodne przemieszczanie się po Europie we wszystkich kierunkach. Wszyscy mogą jeździć wszędzie.
I tak bez żadnych problemów? Super, gdzie jest mój plecak? Wyruszam szukać nowych znajomości.
Zaczekaj! Europa jest bardzo zróżnicowana pod względem społecznym i kulturowym, a każdy naród ma swój język. Jesteś pewien, że się dogadasz?
Ojej!
Spokojnie. Najlepiej, gdybyś znał język angielski. Jest on tutaj najbardziej popularny i na pewno pomoże ci się porozumieć. Dzięki sobie zawsze radę.
Wiesz co? Nas, Europejczyków, wiele różni, ale jeszcze więcej łączy.
Oczywiście, nie może nas dzielić to, że każdy z nas mieszka w innym kraju, mówi swoim językiem, że mamy różną historię, zwyczaje i tradycje.
W końcu wszyscy mieszkamy w Europie. Tu pracujemy. O, ja na przykład uwielbiam się bawić.
No tak, śmiało możemy się nazywać jedną wielką rodziną. O to właśnie dba Unia Europejska. W szczególności zajmuje się ona promowaniem wspólnie ustalonych zasad.
Jakich zasad?
Na przykład zasad dotyczących ochrony środowiska naturalnego. Ej, co zrobiłeś z konikiem? Nie wyrzucaj go!
Nie przesadzaj. Aż tak bardzo chyba nie naśmieciłem.
Śmiecić jest łatwo. Zanieczyszczenia wody, gleby i powietrza nie znają granic. O przyrodę musimy dbać wspólnie, dlatego wszystkie kraje współpracują, aby ją chronić. Ustalone przez Unię zasady muszą być przestrzegane przez wszystkie kraje i wszystkich obywateli, a widzę, że w szczególności przez ciebie.
No dobrze już. A dzikie zwierzęta?
Tak samo różne gatunki zwierząt i roślin musimy w szczególności chronić przed wyginięciem.
Czy to aż takie ważne?
Oczywiście równie ważne jak praca. To kolejny element, o który dba Unia Europejska. Praca dająca zadowolenie.
Nie wyobrażam sobie pracy bez zadowolenia.
Właśnie dlatego państwa Unii Europejskiej starają się tworzyć nowe i coraz lepsze stanowiska pracy. Pomagają zakładać własne firmy i przekazują pieniądze na szkolenia zawodowe.
Ech, kochane pieniążki. Ja dostaję je od rodziców. Co miesiąc.
Do czasu, do czasu. A chciałbyś uczyć się, a może i pracować, o ile dorośniesz za granicą?
Jasne. Czy przypadkiem nie wspominałaś ostatnio o zanieczyszczaniu środowiska?
Och, wszystko musi iść ze sobą w parze.
Mnie najtrudniej jest pogodzić zabawę z nauką.
Zauważyłam. Musisz się bardziej postarać.
A czy mogę uczyć się za granicą?
Owszem, możesz zarówno mieszkać, pracować, jak i studiować przede wszystkim w swoim kraju. Nie ma jednak większych problemów z pracą i studiami w innym państwie Unii Europejskiej.
Jest, jest, jest!
Brawo! Język angielski już znasz, a Unia może na przykład ułatwić ci podróż. Nawet nie musisz mieć żadnych specjalnych dokumentów. Wystarczy dowód osobisty lub paszport.
Naprawdę?
Naprawdę. Powiem więcej. Unia Europejska wspiera młodych ludzi, takich jak ty, i studentów, aby mogli uczyć się i miło spędzać wolny czas w kraju, który wybiorą.
Ech, jak chciałbym kiedyś studiować albo podróżować po różnych krajach Europy. Ale zapomniałaś chyba o najważniejszym, o pieniądzach.
Mam coś dla ciebie. To jest euro, wspólna waluta Unii Europejskiej. Pomoże ci ona w realizacji twoich zamierzeń. Kiedyś każde państwo miało swoją narodową walutę, a obecnie, jeżeli chcą, mogą używać wspólnej waluty – euro.
Na pewno ułatwi mi to podróżowanie i robienie zakupów? Nie będę miał już żadnych problemów?
Absolutnie żadnych. Banknoty euro są jednakowe we wszystkich krajach. Monety mają jednakowy awers, zaś ich rewers przedstawia symbol charakterystyczny dla danego kraju. Spójrz, na przykład ta moneta, dwa euro. Tak wygląda we Francji, Austrii, Grecji, Irlandii, Niemczech i Włoszech.
Ekstra! Pieniądze na pewno pomogą mi rozwiązać wiele problemów. Wiesz, widziałem ostatnio w sklepie super grę, ale do tej pory była dla mnie za droga. Ale teraz...
Czekaj, czekaj. Pieniądze pomagają nie tylko tobie i proszę cię, nie myśl cały czas wyłącznie o sobie. Czasami są ważniejsze sprawy. Unia na przykład stara się pomagać biedniejszym regionom Europy. Buduje nowe drogi i linie kolejowe, pomaga w rozwoju firm, dzięki czemu coraz więcej ludzi ma wymarzoną pracę. I oby wszystkich było stać na taką grę jak twoja.
No wiesz, ja tylko tak. Wcale nie muszę mieć tej gry.
Nie powinieneś rezygnować ze swoich marzeń. Dobrze, że je masz i wiesz, że inni też mają swoje marzenia. Unia pomaga je spełniać. Niesie pomoc krajom, które nawet nie są członkami Wspólnoty Europejskiej. Pomaga również dzieciom.
Kupuje im zabawki?
Niekoniecznie. Przekazuje pieniądze, wysyła lekarzy, inżynierów, nauczycieli i innych specjalistów. Stara się robić wszystko, aby biedniejsze państwa mogły rozwijać swoją gospodarkę i zarabiać więcej pieniędzy.
W szczególności, kiedy dotkną je kataklizmy.
Niestety, kataklizmów nie da się uniknąć, ale zawsze możemy coś zrobić, aby złagodzić ich skutki.
Wiesz co, cały czas tylko mówisz Unia Europejska to, Unia Europejska tamto, a nawet nie wiem, jak ona wygląda. O, przestało padać.
Mówiłam ci, jest to takie porozumienie.
Wiem, wiem. Wiem, po co Unia jest, co robi, dlaczego, ale ja... A jak chciałbym ją narysować?
Ha, no dobrze, popatrz. Najłatwiej jest namalować flagę Unii Europejskiej. To dwanaście żółtych gwiazd na granatowym tle. Gwiazdy te symbolizują ideały jedności, solidarności i harmonii między narodami Europy. A jest ich dwanaście, bo według tradycji dwunastka to również symbol doskonałości, pełni i jedności.
He, sama wyglądasz jak jedna z tych gwiazd.
W rzeczy samej, powiem ci więcej. Unia Europejska, na wzór państwa, którego my wszyscy jesteśmy obywatelami, ma również swoją stolicę. Jest nią Bruksela.
Posiada też swój hymn?
Oczywiście, jest to hymn bez słów, więc nie zaśpiewamy go razem, ale jego melodia jest cudowna. Jest nią Oda do radości, czyli część dziewiątej symfonii Ludwika van Beethovena. Tylko posłuchaj. Unia Europejska posiada też swoje oficjalne motto: zjednoczona w różnorodności.
A Polska nie ma swojego motta.
Ale nasza ojczyzna ma swoją własną, piękną, niepowtarzalną i historyczną symbolikę. Spójrz, Polska ma własną flagę, biało-czerwoną, godło, orła w koronie, a jej hymnem jest Mazurek Dąbrowskiego.
Stolicą naszego kraju jest oczywiście Warszawa.
To bardzo ważne, abyśmy, znając symbolikę Unii, zawsze pamiętali o polskich symbolach narodowych. To nasz obowiązek.
Wiem. Myślę, że wiem już wystarczająco dużo. Dzięki. Znikam.
No masz, nic tu po mnie. No to cześć!